Siemano, z tej strony Blow, a to nareszcie pierwszy odcinek Blow versus Mandzio sezon trzeci. Tak, wreszcie się doczekaliśmy, ja się doczekałem, wreszcie wybłagałem Mandzia. Chociaż tak nie było, ale dobrze, więc gramy, Mandzio.
Mm. Ja znalazłem mapkę, to znaczy widz mi po prostu podesłał mapkę i ta mapka jest fajna.
Tak, tylko może powiemy, jak to było. Ja na live poprosiłem, że jeżeli ktoś ma jakąś fajną mapkę, to może podesłać nam ją i chyba Mandzio właśnie ją dostał.
Ja wreszcie ją podesłałem. Mhm, ja ją dostałem właśnie. Najlepsze jest to, że w filmiku, a, który znajdziecie w opisie, gdzie jest właśnie ta mapka, e, to jest napisany komentarz sześć miesięcy temu. E, fajnie byłoby, jakby Blow i Mandzio nagrali na tym sezon trzy.
What? Właśnie, właśnie szukałem takiego komentarza, ale nie było, nie wiem, może...
On właśnie, on właśnie w komentarzach.
Aha, pod filmem.
No, pod filmem był.
No dobra, okej.
Mikrofon przesunę. O, jest dobrze już.
Dobra, ogólnie to, co będzie nowego w tej serii, to to, że mamy dwie perspektywy. Dokładnie tak, więc jeżeli coś u Mandzia ciekawego będzie się działo i będziecie musieli to obejrzeć, to będzie od razu perspektywa Mandzia, a jeżeli będzie coś ciekawego u mnie, to będzie perspektywa moja. Ogólnie robimy tak jak zawsze z odcinkami, czyli pierwszy, dwa, pierwszy odcinek jest u mnie i u Mandzia, a następnie drugi jest...
To się pokłócimy. Później się pokłócimy już, kto wstawia drugi odcinek, no, ale będzie w ogóle <laughs> będzie coś, będzie coś takiego, że nie będzie teraz, że nie będziecie wiedzieli u kogo oglądać, ponieważ będzie cały czas dwie perspektywy i będziemy też, tym razem się przyłożymy, zrobimy wam adnotację, playlisty i tak dalej, żeby nikt nie zgubił kolejnego odcinka.
Właśnie. Hmm. Właśnie się zastanawiam. A no tak. Mhm.
Zawsze tam w rogu ekranu będzie albo inna perspektywa, tak jak tutaj będzie, tak w pierwszym odcinku perspektywa moja, perspektywa Blowa, albo będzie, że będzie, o Jezus, ja chciałem powiedzieć, że będzie kolejny odcinek albo poprzedni odcinek.
Dokładnie. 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 Dobra, już koniec tego chyba zbędnego pitolenia i zaczynamy, czytamy tabliczki, jak, jak to przy...
Ale możemy czytać tabliczki? Czekaj, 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 muszę zweryfikować, muszę zweryfikować moją mocą, czy ludzie się cieszą i że, że jest kolejny sezon i czy dali lajka pod filmem. Uwaga.
Właśnie, daliście lajka pod filmem, ja, ja czekam. Ja, ma, ja mam czas, ja poczekam.
Nie, ja nie. Tak, tak, Remek tak zrobił i to, i to było dobre, ponieważ Remek mówił, że on po prostu w pewnej chwili usłyszał w słuchawce taki dźwięk takiej łapki w górę i ja właśnie czekam na ten dźwięk.
<laughs> Ding.
O, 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 o.
O, jest, dobra.
Jest, dobra, dobra, możemy czytać chyba te tabliczki.
Możemy.
Usłyszałem również ten dźwięk w mojej słuchawce. Słyszałeś?
Słyszałem. Dobra, możemy nagrywać.
Okej.
W... What? Dobra. Witaj na jeden versus jeden SkyIsland. By, by mapa działała, musisz wyłączyć komendy, to mamy. Na początku musisz odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących rozgrywki. Mapa by mister Pietrak. Pietrak stworzył tą mapę, dziękujemy. Więc tak, nie niszcz spawnu i tutaj mamy pytania. Czy chcesz, by po śmierci itemy wypadały?
Gramy na wypadanie itemów, czy nie gramy?
Nie. Gramy na wypadanie, ale szczerze to później będzie mnie wkurzało. Okej, chodź dalej.
Idźmy dalej.
E, czy chcesz, by creepery wybu... By...
Tak, jak najbardziej tak.
No nie.
No tak, no co?
Dobra, w tamtym sezonie mnie to wkurzało. Wybierz poziom trudności, średni oczywiście.
Trudny, trudny, trudny.
Średni. Średni.
Trudny.
Średni? Średni, Mandzio, patrz, robimy tak, średni.
Trudny.
Hehe.
O, jest trudny.
No, Nie, jak to jest możliwe? Dobra. Wybierz biom, pamiętaj, że decyzja musi być wspólna. Więc Mandzio, teraz musisz się ze mną dogadać, to nie jest teraz Blow versus Mandzio, tylko Blow i Mandzio, więc uwaga.
Okay.
W skrzynkach jest książka z opisem biomów, okej, wezmę sobie jedną. I mamy tutaj biom zimowy, biom pustynny, biom dżunglowy i biom bagienny i mapki. Więc tak, biom śnieżny, śnieg, ciemne drewno, biom pustynny, więcej piasku i piaskowca niż ziem, ziemi, kaktusy, trzy rodzaje drzew, biom dżunglowy, drzewa dżunglowe, kakao, e, biom bagienny, wiedźma, jajko.
Że jest tego domek wiedźmy oraz jajko, żeby ją zrespić.
Mhm. Dokładnie. I ważne, na wszystkich biomach znajdują się jednakowe surowce w jednakowych ilościach, w jednakowych miejscach. Na każdej wyspie znajdują się minimum cztery drzewa, drzewa dżunglowe rosną tylko w biomie dżunglowym. Wszystkie itemy, których nie ma na wyspie, można kupić pomiędzy wyspami w sklepie. Dokładnie taki jest sklep. Ja się cieszę.
I chcieliśmy wam tego powiedzieć jeszcze, że zdecydowaliśmy, że nie będzie to teraz tak, żeby, że po prostu kończą się na przykład zadania, bo dostaniemy zadania i wtedy jest już koniec serii i tak dalej, czekamy na sezon czwarty, tylko pomyśleliśmy, że skoro są aż cztery biomy, to przydałoby się chociażby zagrać na dwóch biomach i myślę, że zagramy do jakichś pięciu czy dziesięciu śmierci, w sensie, że zabijemy się nawzajem, to ta osoba wygrywa, albo kto pierwszy wykona wszystkie zadania, to ten wygrywa pierwszą rundę.
O właśnie, powiedz o tym.
Napiszcie w komentarzach, czy wam się ten pomysł podoba i tak dalej, bo w zasadzie są tutaj te cztery biomy, one się troszeczkę różnią tutaj rozgrywką, startem i tak dalej. Z tego co ja widzę, tutaj biom zimowy ma jakiś dungeon tam nawet, widzisz? Popatrz. Widzisz?
Mhm, jest, dobra, to biom zimowy ogarniemy. Ogólnie mieliśmy pierwszy, pierwszy odcinek, czyli taki zerowy odcinek zrobić z zapytaniem, jaką chcecie mapkę, ale postanowiliśmy, że jednak pierwszą mapkę my zadecydujemy, a wy możecie wybrać, którą chcecie. Może zrobimy teraz ten...
Którą wybrać kolejną?
Co?
Teraz ankietę od razu na którą mapkę? Myślę, że lepiej będzie, jak właśnie będziemy już się zbliżać tego końca, tego pierwszej rundy, że tak powiem.
Dobra, okej. Okej, dobra, więc później zrobimy ankietę, którą, który biom chcecie i się dowiemy, a na razie pozostajemy przy zimowym. Klikamy.
Hmm? Klik.
trzy, dwa, jeden.
Klik.
Okej. Dobrze, co tutaj mamy? Wybierz swój numer, a zostaniesz teleportowany do wyspy. Oczywiście ja jestem graczem pierwszym, jak żeby inaczej.
No to ja będę graczem drugim.
Dobra. I jest...
O! <coughs> Co?
Wait, what? Mandzio, zamknij oczy, ja muszę zcheatować.
Okej, okej, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę, kąpię się, kąpię się.
Ale to ty popsułeś tak naprawdę tą mapę, bo ty na pewno wbiłeś jako gracz pierwszy, a nie drugi.
Nie wiem właśnie jako gracz drugi.
O, jaka ładna krówka u mnie na mapce. Dobra, więc mamy jeszcze trzy książki.
Ej, to ja tam powinienem być, jakby nie patrzeć.
No dobra, mamy trzy książki, zadania, ważne. Witaj na swojej wyspie, jak zauważyłeś, nie otrzymałeś żadnych itemów na start. Wszystko, co ci będzie potrzebne, znajduje się na niej. Itemy, które będą ci potrzebne, znajdziesz w sklepie pomiędzy wyspami. Ceny, ceny na początku mogą ci się wydawać duże, ale znajdując dobry sposób zarabiania, możesz szybko się wzbogacić. Brzmi ciekawie. Zasady: zabronione są oszustwa, słyszysz, Mandzio?
No, ale kiedy ja niby cheatuję i tak dalej?
No nie, ja tylko ci tak powiedziałem. E, modyfikacje dozwolone to minimapa i Optifine. Ok, Optifine mamy. Tutaj nie wiem, co jest napisane. Zakaz przychodzenia na przeciwną wyspę.
What?
O, nie wiem. Chyba że nie można tego przychodzić na przeciwną wyspę, że dostawać się na wyspę przeciwnika, można się zabijać jedynie tego z łuków.
No.
Tak mi się wydaje, że o to chodzi.
Okej. Dobrze. Wskazówki. By iść do endu, musisz znaleźć portal w jeden ze skrzy... ze skrzyń w neterze, chyba tak.
Mhm.
Słynne skrzynku kupisz u wieśniaków na środku w tak zwanym dziale specjal. Skrzyń tych nie znajdziesz na powierzchni, są one zakopane kilka kratek pod ziemią. Jeśli chcesz nagrywać mapę, daj link do mojego kanału oraz możesz dodać film jako odpowiedź wideo. Dziękujemy, Pietras.
O, dziękuję. Ja dodam, ja dodam, ja dodam z pewnością.
Dziękujemy. Ja dokładnie. E, czytamy jeszcze te zadania, czy już damy sobie spokój?
Tak, myślę, że jeszcze można przejrzeć tak szybko zadania.
What?
Tych zadań jest dużo, są całe cztery strony, nie będziemy ich nie będziemy ich przepisywać i tak dalej do opisu i tak dalej.
Dobra. Tak, trzeba z... No, tylko tak.
Będziemy mniej więcej to sobie kontrolować, o tak sprawdzić, co zrobiliśmy i tak dalej.
A czemu nie kopiować? Przecież to jest proste chyba.
Chcesz kopiować? Okej, no to Blow przygotuje dla was zadania w opisie, ja sobie też je skopiuję, no bo skoro się tak ładnie zgłosił, no to on to zrobi.
<laughs> Słucham.
Pomocny Blow.
Dobrze, zbuduj generator bruku, zbuduj dom, zrób farmę zboża, melonów, dyń, trzciny, marchewek i ziemniaków. Z tego co widzę, tutaj takie podstawowe zadania są.
No tak, tak.
Zrób farmę grzybów, zrób łóżko.
Ale patrz, z jednej strony zabrania wchodzić na wyspę przeciwnika, a w drugiej jest zadanie takie, zatem chyba tam coś źle doczytaliśmy, nie wiem, bo tam strzałka zasłaniała.
Mhm. Dokładnie. Mandzio, po prostu powiedz, że chcesz zmienić tą zasadę i tyle, a nie tak wiesz, myśl, no jest źle.
Ale nie, zobacz, zobacz stronę trzecia, zobacz stronę trzecia, zobacz stronę trzecia.
Już patrzę, zadania, strona trzecia. Yy, zrób hodowlę multiplayer, wejdź na wyspę. Okej, dobra. I zabij przeciwnika z mieczem, dobra.
Hmm? Widzisz?
Okej. Dobra, więc myślę, że możemy wreszcie zacząć Blow versus. Mandzio sezon trzeci.
Ale wiesz co, tam pisał na samym końcu, zobacz ostatnie...
Ach, zaczyna się.
A, poczekaj, pisał na samym końcu, że tego, znajdź resztę biomów, zatem wydaje mi się, że tutaj w ogóle można e, poszukać, tam gdzieś daleko jest, jest więcej biomów, bo to wszystko jest zrobione tak, że to nie jest jakoś super oddalone od siebie.
Uuu, la la. Dobrze, dobrze, Mandzio, świnko, nie spadaj, nie spadaj, świnko.
No właśnie ci te świnki tak stoją tutaj na takiej krawędzi, ja się o to martwię.
No, ja się ich boję, że spadną. Dobra, ja ich nie będę zabijał, później je rozmnożę, hehe. Eee... <laughs> Co?
Tak. Nie, moim pierwszym zadaniem będzie tutaj zdobyć łuk i już tutaj sobie zrobić elegancki mostek i tak dalej. Czyli na początku musiałbym pomyśleć o mobach. Tak, ja już myślę o tym, jak cię zabić i wygrać.
Wait, what?
Mhm.
Naprawdę już o tym myślisz, ty? Ty chyba...
Mhm. Ja chyba co?
Masakra. Nie, dobra, jest mi smutno po prostu, że tak, bo... Ja myślałem, że to będzie jednak Blow i Mandzio, a nie Blow versus Mandzio, że tak zlitujesz się i powiesz, dobra, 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 Blow, zróbmy to jednak Blow i Mandzio, tak jak mówiłem kiedyś, przyjaciele, jak za dawnych lat.
O nie. <laughs> Nie.
No dobra.
Nie, to byłoby nudne.
No wiem, ale ogólnie są świnki i będzie mięsko, prawie jak z jednej... Dobra, nieważne.
Co?
Nie, nic, nie będę zabijał już, nic, nie będę mówił o tej firmie, bo później mnie pozwą. Cicho bądź. Nie było.
Wiesz, że tatar nie robi, wiesz, że tatara się nie robi z wieprzowiny, tylko z wołowiny.
Wiem, ale to było, wiesz, raczej jako test e, tego, czy po prostu, wiesz, jak będzie się zachowywał chyba ten tatar, jeżeli się go... No, rozumiesz, czy nie?
Nie rozumiem, o co ci teraz chodzi.
No bo mówimy o tym test, o tym teście, tak?
Mhm.
Chodzi ci o ten test, odnosisz się? No to chyba chodziło po prostu Paei, żeby sprawdzić ten skład, tak? Jak będzie się takie mięso zachowywać, bo...
A, bo ty teraz nawiązujesz do tej sprawy.
No tak, bo ty chyba też do tego nawiązujesz jednocześnie, mówiąc, że wiesz, na surowo.
No, ale wiesz co, mi się wydaje, że w ogóle Paej to, albo nie wiem, albo Paej przeczytał i on po prostu nie ogarniał.
Może, może ogólnie powiedzmy o całej sytuacji, bo mało kto...
Powiedzmy, o co chodzi. Paej, pewnie wszyscy już słyszeli, zatem to nie jest nic nowego, że Paej dostał właśnie tutaj pozew sądowy, to znaczy rozprawa sądowa w ogóle będzie, ale tak na początku to Sokołów zażądał tam sto pięćdziesiąt tysięcy odszkodowania z powodu tego, że Paej wypowiedział się negatywnie na temat ich produktu i tam pewnie koja- kojarzycie go, on jest kotam, z Kocham Gotować, on tam robi te z zupek chińskich i tak dalej często i zawsze ludzie się śmieją, że Paej aktor, jak on żyga i tak dalej.
No tak. Ogólnie Paei ma kanał... Mhm. Mhm.
Ja jestem ciekawy właśnie, czy on tak robi, żeby sobie podbić wyświetlenie na filmiku, czy on tak robi, żeby, bo rzeczywiście tak reaguje na to jedzenie.
Nie mam pojęcia.
No ale dobra, nie odbiegając od tematu. Zrobił coś takiego, że zrobił test tatara, no i firma Sokołów się wkurzyła, zdjęła mu ten filmik oraz jeszcze zażądała dodatkowo odszkodowania.
Ja na początku myślałem, poczekaj, ja na początku myślałem, że po prostu on, wiesz, zdejmie sobie ten filmik i nie będzie już musiał płacić, a tutaj się okazuje, że musi, wiesz, takie dziwne. No ale dobra, mów, mów, przepraszam.
No i kontynuując, właśnie Paej zrobił ten filmik, no i jak w stylu Paeja, jak on już zrobił ten filmik, to w ogóle wyszło, że masakra, katorga i tak dalej, powiedział, że będzie, że ludzie się będą świecić w nocy po zjedzeniu tego i tak dalej, no i Sokołów się wkurzył i z jednej strony Paej tutaj przesadził, a z drugiej strony to on miał rację.
Tak, tak.
I właśnie teraz jest taki, taka jest śmieszna drama, ponieważ wszyscy się rzucają teraz na Sokołów i tak z YouTube'ów i tak dalej, a jeżeli chodzi o takie osoby, które mniej więcej ogarniają temat i tak dalej, zaznajomiły się z tym, jednak się okazuje, że Paej nie ma tak do końca racji z tym wszystkim i się właśnie okazuje, że to on popełnił błąd, tylko że teraz jak zrobić to tak, żeby... O, o fuck, silverfishe tutaj są na tej mapie! Nie, nie, ile tych silverfishów jest?
<laughs>
O, dobra, i kontynuując, teraz, trzeba, teraz ludzie myślą, jak to zrobić tak, żeby wyszło, wyszło to na dobre i Sokołowi, i Paejowi, a każdy wie, że to raczej jest niemożliwe, żeby obydwie strony były usatysfakcjonowane.
Dokładnie. I nie wiem, ogólnie myślę, że Sokołów mógł jakoś to troszkę inaczej rozegrać tą całą sytuację i nie musiał od razu pozywać. E...
Ale oni jeszcze nie pozwoli, wiesz co, chyba, nie wiem, czy oni już go pozwali, czy rozprawa dopiero będzie, za dobrze nie wiem.
No będzie, czyli to...
Wiem, że będzie, ale ja nie wiem, czy to wiesz co, nie wiem, czy Paej, dos- nie przyjrzałem się sprawie, czy Paej już bezpośrednio dostał tak pozew, że dostał ten pozew, czy to było jedynie na zasadzie, a pozwiemy cię i tak dalej.
Dostał już pozew, przecież był skan na Mediafanie, był skan tego pozwu i tak dalej, więc...
Już dostał? A, dobra, no to nieważne.
No.
Ale oni mogli to całkowicie inaczej rozwiązać, mogli, nie wiem, ja pamiętam, że tego, e, właśnie Mediafan e, robił co, pokazał coś takiego, że były już takie akcje i po prostu firmy udowadniały, że coś na przykład tak nie jest, zrobiły filmik taki monta- montażowy, instruktażowy i to wyszło dużo lepiej i tak dalej.
Jasne. Mhm. Au, jasne. Tak, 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 było. Jasne, i jeszcze dostali, wiesz, props, że spoko firma i tak dalej, no. Nie wiem, troszkę źle rozegrali, jestem szczerze ciekaw, jak ta sprawa się rozegra, mam nadzieję, że no na korzyść Piotrka i nie będzie musiał płacić żadnej kary i tak dalej.
Wiesz co, najlepiej by wyszło tak, jakby zarówno, jakby Piotrek tutaj troszeczkę sprostował w tym filmie i tak dalej, bo też tego nie wiadomo, jak on do tego podszedł, czy Piotrek wiedział tam o niektórych rzeczach, tam związanych z tą już i tak dalej, powiedzmy z tym mięsem i tak dalej, czy on to robił na zasadzie, że nie zaznajomił się z tematem i się wypowiadał, bo jak to to słabo.
Mm. Jasne. Ale to, co jest słabe, to to, że z tego co wiem, chyba miesiąc lub dwa, nawet dłużej, Piotrek wrzucił na Facebooka Sokołowa, wiesz, info, że o tym mięsie i tam dodał zdjęcie, nie? Oni nic w ogóle nie... Zero odezwu ze strony Sokołowa.
No wiem właśnie, to też było słabe.
I to, to było słabe ze strony Sokołowa. No nie wiem. Też to, co mnie ciekawi, to to, czy spadnie sprzedaż na przykład Sokołowi po tej całej akcji, bo bardzo często właśnie ludzie z social media mówią, że dla takich Sokołowa to jest, wiesz, no nic, internet, bo i tak większość...
E, wiesz co, mimo wszystko, wydaje... No właśnie, bo oni tego, reklama w telewizji i tak dalej.
Dokładnie, więc jestem szczerze ciekaw, czy sprzedaż im spadnie, czy nie.
No, ja wątpię.
Wiele tych speców od social media się zastanawia i będzie to pewnie się przyglądać temu, żeby zobaczyć, bo to będzie pierwszy raz taka akcja i no zobaczymy. No ale dziwne, dziwne.
No sprawa ogólnie jest ciekawa, tylko że tego. Jest ciekawa pod względem o tak, żeby obserwować, ale na pewno nie jest ciekawa dla Piotrka.
Ta. No, na pewno. I szczerze jestem ciekaw, jak to będzie, jak Piotrek przegra. Mam nadzieję, że wygra. Czy myślę, że będzie jakaś pewnie zbiórka pieniędzy i wiele osób się do...
Nie, mi się wydaje, że to na pewno nie będzie tego sto pięćdziesiąt tysięcy. To jest przesadzone.
No ta, to jest bardzo przesadzona kwota.
To, bo Piotrek ma mimo wszystko, mimo że tam ma on trochę tego i tak dalej, Piotrek jest znany i tak dalej, mimo wszystko myślę, że Piotrek ma zbyt mały zasięg, że tak powiem, żeby aż taką karę dostać.
No jasne, jasne.
Bo co jakby ktoś w telewizji na przykład skrytykował, gdzie tam te parę setek tysięcy osób.
Właśnie go... Gorzej jak teraz tą całą sprawę podejmą, wiesz, mass media, czyli jakieś telewizje i tak dalej.
O, wiem.
Z tego co wiem, to Newsweek już się tym interesuje, więc tak może być trochę słabo dla Sokołowa.
Tak?
Więc szczerze mówiąc też z, błąd zrobili z tej strony, że w ogóle tą, to wszystko rozdmuchali, bo gdyby, gdyby wiesz, dali sobie spokój, to tak naprawdę tylko widzowie Piotrka by się o tym dowiedzieli, a tak to wzięli tą całą sprawę i jeszcze jakieś inne osoby się o tym wszystkim dowiedziały, więc taki minus mały.
Mhm.
No nie wiem, zobaczymy jak to się rozegra.
Mój, mój, mój tajemniczy generator kobla coś mi źle działa.
What, skąd ty masz lawę?
E, to znaczy nic, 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 nic nie mówiłem.
Skąd ty masz...
Nie, nic, ja nic nie mówiłem, słuchaj. Ja mówiłem o moim generatorze oczywiście.
Dobra, jest...
A, lawa! A!
What, ale skąd ty masz wiaderko? Chociaż ty pewnie nie używasz wiaderek. Jak ty?
A?
Poczekaj, tam, tam jest złoto, więc chyba gdzieś to...
Nie, teraz będzie tak, że jeżeli będę robił coś tajemniczego i Blow będzie chciał sobie to pod, podpatrzeć, to on będzie mógł, bo będzie montował później moją perspektywę i będzie on wszystko wiedział.
<laughs> A, widzisz. Taki cwaniak. O, jest! Żelazo. He, he, he. I węgiel, wreszcie nie będzie ciemno. Żelazo, żelazo, żelazo.
Nie wiem, ile jest... Ja tam nie wiem, ile jest na tej mapie żelaza.
Ja też nie wiem.
Ale dobra, pierwsze zadanie sobie wykonałem, to jest ważne. O fuck, woda, o fuck, woda.
Okej. Dobra, ja sobie zrobię... Okej.
Dobra, mam nadzieję ogólnie, że taka forma wam się odcinku będzie podobała z dwoma perspektywami. Zawsze jest to coś ciekawszego niż zawsze. I mam nadzieję, że w ogóle cieszycie się, że nareszcie jest Blow versus Mandzio, bo było dużo, dużo pytań na ten temat.
No strasznie, codziennie praktycznie.
Bardzo dzięki. Mhm, dzięki.
Paręset komentarzy.
Dokładnie, dziękujemy też osobie, która zrobiła tą mapkę i osobie, która podesłała nam tą mapkę, bo myślę, że mapka będzie fajna i da nam dużo, dużo fanów, zgrania na niej.
No.
Dobrze.
Muszę sobie to jakoś sensownie rozkopać, żeby to sobie fajnie, żeby to sobie wszystko fajnie tak podzielić.
Właśnie, nie zrobię tego błędu co ostatnio, pooświetlam wszystko, bo w tamtej części...
O, fuck, jest już noc?
Hehehe. Dobra, spawnujcie się.
Nic mi nie mówiłeś. Nic mi nie mówiłeś.
Okej, ja sobie zrobię piecyk. Dobra. I ogólnie jeszcze tak, taka odpowiedź dla moich widzów, bo pewnie będzie pytanie, kiedy będzie to, kiedy będzie to, kiedy będzie to, czy tam odcinki jakieś z jakiejś tam serii.
To mi nie wiedzieć.
Będą, jeżeli, jeżeli będę miał tylko czas. I tyle, taka krótka odpowiedź.
O, czyli nie będzie.
Hehehe, mam cały czas czas. Szczególnie, że teraz mam jeszcze trz-, pewnie trzy materiały na zapas. <laughs> No, dobra. Zabijać te zwierzątka czy nie? Tą krowę to bym zabił, ale... Świnkę to już nie.
Tak, bro.
Co?
Logika.
No czemu? No krówkę bym zabił, bo ona jest taka...
Świnka to jest samo mięsko, a krówka to też jest tego. Albo nie będę sobie, nie, nie będę tobie mówił, wiesz.
No właśnie, o... Sk- no sugerowanie, że ja tego nie wiem. Naprawdę, Mandzio.
Nie będę ja tobie tutaj podpowiadał.
No tak, bo ja tego nie wiem.
Nie, bo ty nie wiesz, o co mi chodzi. Nie wiesz, o co mi chodzi, ale ja sobie zostawię to dla mnie samego, to co ja sobie pomyślałem i tak dalej.
Napiszcie mi w komentarzu, o co chodzi.
Mm-mm, nie powiem ci.
O co mu chodzi, proszę, powiedzcie.
Mm-mm. Nie, nie piszcie mu. Ale, ale ludzie też się pewnie domyślą.
Dobra. A ja już zrobię pierwsze, pierwsze wyzwanie mu to... Co?
Ludzie się też pewnie domyślą.
Ja też pewnie się domyślę, gdy będę montował, jak to często mam w zwyczaju, że montuję i dopiero wtedy ogarniam, o co chodziło.
A, takie buty.
No, to jest ciężkie. Dobra. Jezu, jak mnie wkurzałem to owieczki, że one zaraz spadną, po prostu mam takie uczucie.
To uczucie, gdy owieczki prawie spadają.
Tak, znasz to, Mandzio? Znasz?
<laughs> Tak.
Mhm.
Okej, czy...
Poczekaj.
O, okej, wszystko ładnie jest tutaj zrobione. Tutaj sobie zaraz zrobię schodki i tak dalej.
Chodź, owieczko, chodź. No, naprawdę tylko...
Co, spadły ci te zwierzątka? Czy...
Nie, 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 co ty. Ja je pilnuję. Spokojnie, porę.
Ja mam tutaj jedną owcę i będę musiał ci krowę ukraść.
What? Czemu? Nie masz krowy?
Nie, nie mam, mam tylko owcę i świnkę. A ty co, masz owcę, krowę i świnkę?
<laughs> Dobra. Tak.
E, to jest nie fair, to ja...
O, Remek gra w Simsy trójkę.
No. <laughs> Super, to jest najważniejsza rzecz w tym odcinku, no.
Tak, teraz mo- mogę tak nazwać odcinek Remek gra w Simsy.
Mhm. Remek gra w Simsy w trójkę.
Dokładnie. <laughs> Blow versus Mandzio, Remek gra w Simsy.
Remek gra w Simsy w trójkę.
Okej.
Ale trójkę.
A czwórka za niedługo wychodzi.
Nie zapomnij.
Uhuhu.
Niedługo? Nie, to w przyszłym roku przecież dopiero czwórka.
Ale nie wiem, pokazywali gdzieś podobnież.
O, no bo tak już muszą.
Już ten, mister C sobie to w przedsprzedaży kupił z tego, co pokazywał.
Mhm.
<laughs> Okej. Czemu tu nie ma jeszcze jednego żelaza?
A dlaczego potrzebujesz jeszcze jednego żelaza?
Nieważne.
Wiaderka!
<laughs> Ale ty mnie znasz, masakrycznie.
Wcale nie! Nie potrzebuję do wiaderka.
Nie, nie, nie potrzebuję. Żartowałem, tylko chcecie zmyć. To jest zmyłka przeciwnika, wiecie.
Spoko.
Rozumiecie, o co chodzi.
Mhm, mhm. Wszyscy ci wierzą. Lol nie.
O, o, jest owieczko, jest. Dziękuję, owieczko.
What the fuck?
Przyszła do mnie. Hehe, jest. Jest, jest. Zrobię to, zrobię to na waszych oczach.
Łóżko.
Zrobiłem. Tak, jest. Pierwsze, pierwsze wyzwanie zrobione. Czuję, że wygram tą serię.
Rozumiem.
Idę spać. Dokładnie. Ja to wygrałem to, powiem szczerze.
Już wygrałeś?
Mhm.
Już koniec? Blow versus Mandzio? Ostatni odcinek?
G G, dobra.
Pierwszy odcinek jest ostatni?
Dzięki. G G, good game, well play.
W ogóle ja mam... Wiesz, co jest najgorsze?
Dzięki. No.
O, Creeper się tam zrespił. E, wiesz, co jest najgorsze?
Tak? Słucham.
Zostało mi tylko dwa głodu.
E, a mi... A mi, ja mam więcej, nie wiem, co ty robisz z tym głodem. Nie wiem, naprawdę.
E,
Nieprawda. To co teraz zrobisz?
potrzebuję szkieletów.
Hehe.
Potrzebuję szkieletów.
Po co ci szkielety?
Nie, nie potrzebuję.
<laughs> Idę ci wredny. Potrzebuję szkielet. Po co ci szkielety? Nie, nie potrzebuję.
Nie, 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 bo zauważyłem coś, ale chyba jak tak mi dalej... A nie, jednak nie. Okej. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Ale co zrobisz? Powiedz, Mandzio, możesz mi powiedzieć, to ja ci doradzę, czy tak dobrze zrobisz, czy nie.
Nie potrzeba.
Mandzio, co dwie głowy to nie jedna.
Patrzcie.
Ja zawsze do takiego wniosku dochodzę i to jest dobry wniosek, myślę.
No ale podczas Blow versus Mandzio nie potrzebuję twojej pomocy.
Okej, będziesz mnie prosił o jakąś rzecz, to ja powiem, Mandzio, ja nie potrzebuję twojej pomocy, ja nie. Dobra.
Akurat jak ja ciebie będę potrzebował, jeżeli ja będę ciebie o coś prosił, to ja będę potrzebował pomocy, a nie ty. <laughs>
No, ale wiesz, to będzie, będzie coś do wymiana. Chyba sobie zrobię ten, do sklepu drogę. Mhm.
Już teraz? Do sklepu?
No jak? Chociaż dobra, niech będzie tak tajemniczo. W następnym odcinku to odwiedzimy. Czemu tu nie ma żelaza? Jedno żelazo, proszę.
Nie, po co ci żelazo? Głupi pomysł.
Czy ja, czy ja na tak dużo, tak dużo wymagam? No chyba nie.
Tak.
Nie.
Mi się wydaje, że tak. Dobra.
Nie.
Wiesz co, Blow, wydaje mi się, że to byłoby na tyle w tym odcinku.
Mi tak samo, tylko poczekaj, schodki sobie zrobię, wykonam, wykonam, poczekaj. A, idź stąd, świnio.
No, zanim ty skończysz te schodki, to już miną kolejne trzy odcinki.
Już, dobra.
Już?
Ehehe. Dobra. U, creeper, oh fuck.
Dobra.
Prosiłem cię, zróbmy, żeby creepery nie wybuchały rzeczy.
A, jest. I co, wybuch ci?
Jak później wybuchnie ten sklep, to zobaczysz, co ci zrobię.
<laughs>
Bo jest na sklepie, ale dobra.
Ja wiem, nie wiem, ja go tam widziałem.
No właśnie. Poczekaj, schowam wszystkie rzeczy do, do skrzyneczki. Tak, Mandzio, zrobiłem sobie już skrzynkę, a ty jeszcze pewnie nie.
Też mam.
Jasne.
Mhm.
Dobra, więc to tyle, kochani. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, tak, jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę, chociaż już to, już to zrobiliście, więc spokojnie.
Dziękujemy za oglądanie. Ale już oni to zrobili, nie pamiętasz? No właśnie, ja słyszałem już, to ja to już słyszałem, zatem to byłoby już na tyle.
Dokładnie. <laughs> No, więc tyle i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!
Cześć.
No, I done wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do.
Okej.
Ja już zacząłem nagrywać.
Nie, nieładnie tak.
Mi się zawsze takie, takie momenty kojarzą z twoimi filmikami na początku. Zawsze są takie, wiesz, w stylu takie, no nieładnie. I ty się w ogóle nie witasz w swoich filmikach. Nie rozumiem tego.
Witam się w moich filmikach, tylko ostatnio chciałem się ładnie przywitać, bo mi się nie daliście nawet przywitać.
Więc... Siemano, z tej strony Blow, a to kolejny odcinek. A raczej pierwszy odcinek.
Daj mi coś. Ja chcę. Mogę? No, ale ty się tylko dwa na dziesięć przywitałeś. Nie bij mnie, nie bij mnie. Ty kurwa, jak ja cię zaraz trzasnę.
Nie, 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 nie. Dobrze. Au, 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 zginiesz, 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 fuck, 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 ja jestem Spidermanem, jestem w pajęczynie, sorry Deadpoolem, ale never mind.
Nie, nie! Teraz zginiesz, teraz zginiesz. O, o, spoko.
Mandzio, traf w pajęczynę i ja cię, zaklinujesz się, ja będę cię nawalał. Giniesz, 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 giniesz!
No, no, no.
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie.
Chodź, piczko.
No, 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 no.
Jezu, ile ty masz życia jeszcze?
A ty? Mi się cały czas...
<laughs> Jest! Uhuhuhu, cipa.
Tak, tak, creative, jasne.
A.
Dobra, bez creative'a byś w życiu nie wygrał. Dobra, zacznijmy. To sobie...
Tak, mam mikrofon chyba jeszcze za głośno, bo ja...
Dobrze, to jest na koniec wrzut... Ała. Czy naprawdę, czym...
<laughs> A.
A... Tak mikrofon sprawdzasz? Czy masz za cicho, czy za głośno? Rozumiem. Dobra, gramy, Mandzio. Ja się przywitam. Weź ten miecz, schowaj.
Ty się... Okej, czekaj, wywalę go.
Wywal go. Wyrzuć, wyrzuć.
Ej, nie. Game mode jeden. Game mode zero. Okej, gotów?
Gotów.